O, cześć! Super, że jesteście. Ja jestem Małgosia, a to jest Studio Moloko Foto. Początki były niewinne. Z pozoru tak błahe rzeczy jak promienie słońca padające na twarz, czy włosy falujące na wietrze. Przerodziły się w pasję do fotografii. Jednak dopiero gdy zostałam mamą, pojawiła się prawdziwa miłość i chęć utrwalania codzienności, małych skrawków życia, które razem tworzą wspaniałą historię. Od jakiegoś czasu razem z Wami tworzę tę niepowtarzalną, ciepłą i bezpieczną przestrzeń, w której z najmniejszymi modelami uwieczniamy te ulotne i szczególne chwile. Studio Moloko to nie tylko fotografie, ale przede wszystkim rodzina. Każda sesja to wyjątkowa przygoda, która prowadzi do powstania wyjątkowych relacji i wspomnień. To one zostają z Wami na zawsze w formie zdjęć. Zarówno mali, jak i duzi modele mają rozmaite charaktery, więc kluczem do zrozumienia jest indywidualne podejście i empatia. Bo niezależnie od tego, jakie panują humory, najważniejsze to zachować spokój i uśmiech na twarzy. Pomimo tego, że praca, którą wykonuję, jest tak naprawdę moją pasją, to udane zdjęcie nie jest tym, co cieszy mnie najbardziej. Gdy widzę Wasze uśmiechy, radość i wzruszenie, dopiero wtedy czuję się spełniona. Uwielbiam to, co robię, bo to nie tylko praca, to moje życie i dziękuję Wam za to, że każda sesja, w której razem bierzemy udział, staje się jego częścią.